Dobre informacje dla mieszkańców gminy Masłów. W miejscowości Barcza powstanie nowa kanalizacja. Podpisana umowa przez Wodociągi Kieleckie przewiduje budowę 3 km sieci kanalizacyjnej. Zadanie kosztować będzie ponad 2,5 miliona złotych.
Spełniamy obietnice, które składaliśmy wobec mieszkańców nie tylko Masłowa, ale i innych miejscowości, które obsługujemy. Teraz przyszedł czas na Masłów. Mówię, to już jest najdalej wysunięty odcinek sieci kanalizacyjnej.
We wrześniu gotowe mają być też dwie nowe pompownie ścieków za blisko 5 milionów złotych. Powstaną one w ciągu drogi powiatowej Mąchocice Kapitulne Ciekoty. Pierwsza obok mostku nad Lubrzanką, natomiast druga obok parkingu przed Ameliówką.
One są niezbędne, dlatego żeby zebrać te ścieki z północnej części gminy Masłów, czyli z tych miejscowości wszystkich, które są za pasmem masłowskim. I trzeba będzie te ścieki przerzucić przez górę, a dalej już sobie poradzą, bo grawitacyjnie będą w kierunku Kielc, a następnie oczyszczalni ścieków w Sitkówce podążać.
Wszystkie inwestycje na terenie gminy Masłów realizowane będą w ramach projektu unijnego dotyczącego poprawy gospodarki ściekowej na terenie Kieleckiego Obszaru Metropolitalnego.